Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Jak rysować i malować. Dzisiaj będziemy malowali ten oto portret. Nie wiem, czy go widać dobrze, ale okej. Tak więc tak, zapytałem o zgodę modelkę z Max Models to było. Wczoraj napisała dla mnie, ale ja się zapytałem, a ty się zgadzasz? A ona do mnie, jak dla mnie nie ma problemu, ale chyba trzeba bardziej ją spytać, czyli tą autorkę tego zdjęcia. Niestety przez noc modelka usunęła swoje konto i już nie mam dowodu na to, że się zgodziła, ale dobrze. Myślę, że nie będzie to problemu, dlatego że na Instagramie mam zgodę. Tutaj jest cały mój elaborat, tak? A tutaj jest po prostu dziękuję, jasne, że możesz. Czyli od pani Anny Wąż, fotografia, polecam bardzo, bardzo piękne zdjęcia. I teraz po prostu przystępujemy do malowania. A żeby namalować taki obrazek, ten właśnie w tych okularach, to żeby sobie ułatwić sprawę, właśnie robię sobie takie kratki. Każda kratka ma 10 na 10 cm, a format mojej pracy będzie miał prawie 70 na prawie 50. Nie wiem, czemu oni to tak robią, że odejmują te pół centymetra zawsze. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się... Nie mam pojęcia, jak to się dzieje, że oni odejmują te pół centymetra zawsze z tych... Potem sobie to pewnie jakoś tam... Nie wiem. Nie wiem, co robią, ale tak robią po prostu. Bez sensu, ale no, ale dobrze. Na razie tyle. Zaraz zobaczymy kolejne etapy. Pokratkowałem naszą dziewczynę, żeby nam było łatwiej przenieść ten rysunek z kratki na płótno. Żeby nie było nieporozumień żadnych, to pracuję na legalnym oprogramowaniu. To jest CorelDRAW 21. Żeby już to wam otworzę, żeby to nie było tak, że ja tylko udaję, że mam okładkę. Ale tam w środku jest płyta DVD, oczywiście CorelDRAW oryginalny, polecam. Bardzo lubię ten program, chociaż niektórzy już mówią, że pachnie myszką, ale to jest dla moich potrzeb jest zawsze bardzo, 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 bardzo dobry.
Tak więc teraz będziemy robili tło, bo ja nie lubię malować na białym płótnie. Dlatego też sobie wezmę i zamaluję to białe płótno na taki kolor brązowo-czerwony, żeby po prostu móc na tym potem rysować i tak dalej, i tak dalej. Tak więc dziękuję za uwagę, na razie tyle. Tak więc mam już brązowo, robimy sobie teraz taki brąz czerwony, że tak powiem. O, musimy to dokładnie wmieszać. Ja nie używam palet, bo palety są bez sensu, potem farba zasycha, robią się takie kożuchy, są takie no, bez sensu palety w ogóle. Ja wiem, że można potem to zedrzeć tą farbę, ale mi się po prostu nie chce. Używam zwykłych kartek, takich do drukarki, żeby móc po prostu z tym pracować. Tak więc, no to robimy najpierw sobie to, no to dużo już to namieszania zostało, to nie jest takie hop, siup, hop, hop, jak to mówi moja znajoma, hop, to nie jest taki hop, byk, byk na krowę i ciele gotowe, tylko trzeba się trochę tutaj pomęczyć z tym mieszaniem. No to jest w sumie bardzo ciekawe zadanie, żeby uzyskać taki fajny kolor, taki mniej więcej jak jest na tym zdjęciu. Więc sobie mieszamy, mieszamy. No, ten aparat w telefonie moim taki bardzo wyostrza te kolory. Nie wiem czemu, bo tak naprawdę ten brąz wcale taki czerwony nie jest. Więc no, zobaczymy, ciekawe to jest bardzo, dlaczego tak się dzieje. Ale dobra, poradzimy sobie. Po prostu ja wam po prostu jak dla przedszkolaków, po prostu to jest kurs dla przedszkolaków po prostu. Już prościej wytłumaczyć się nie da, jak namalować obraz po prostu. Tak mi się wydaje. Oczywiście każdy ma swoje metody nauczania. Ja jestem też nauczycielem, ale nie pracowałem w zawodzie nigdy i dlatego też, no, wiecie. No i teraz zamalowuję całą powierzchnię płótna. Chyba wezmę trochę większy pędzel, ale na razie to tyle. Do zobaczenia wkrótce.
A teraz, jak widzicie, mamy już pokratkowaną kratkę w krateczkę, płótno w krateczkę i ponumerowane te pola, żeby nam było łatwiej potem rysować. Jest do 7, jest do 7. Boki są zamalowane, proszę Państwa, zamalowane. Tak więc możemy przystępować do kolejnego etapu pracy, czyli na przykład mamy, powiedzmy sobie, że mamy teraz tak jak w statkach 3, 2, 3, 3B, <laughs> no tak jak w tej grze statki. Musimy po prostu tam na przykład 2, 2, 2, tu jest taki, tu o, tu jest taki, taka fala włosów i my ją sobie teraz narysujemy. Najlepiej sobie tak przesunąć, tak i będziemy rysowali. Na przykład to 2, 2, 2, 2 i mamy falę włosów. No to rysujemy falę włosów, tak. I potem dalej. I tak, proszę Państwa, do końca będziemy sobie rysowali za pomocą kratki. Patrzymy na rysunek, na obraz, na zdjęcie raczej, na zdjęcie, patrzymy na zdjęcie i przynosimy kratkę. Jeżeli komuś byłoby mało, to może sobie na przykład podzielić to jeszcze na pół i zrobić na przykład 5 cm na 5 cm, a nie 10 cm na 10 cm, tak jak ja zrobiłem właśnie. Ale teraz jest najlepsza zabawa, bo można sobie się po prostu, no rysunek jest, no zobaczymy jak wam wyjdzie, ale zobaczymy jak mi wyjdzie. No tak, to jest fakt. Zobaczymy jak mi wyjdzie rysunek, a potem możemy się bawić kolorami dopiero wtedy. No to do zobaczenia wkrótce. Tak więc rysunek mamy gotowy już. Tak się prezentuje. Za pomocą kratki narysowany. No i po prostu teraz możecie sobie zobaczyć oryginał. Oryginał wygląda tak.
A moja wersja wygląda tak. Jest to rysunek konturowy, no na razie żadnych tam walorów nie wprowadzałem, ale zobaczymy dalej. Co będzie, co w dalszej kolejności? No mi się wydaje, że sobie zamaluję jednak tą kratkę, żeby mi nie przeszkadzała, bo wystarczy mi już ten kontur, który mam. I zacznę od najjaśniejszych i najciemniejszych miejsc w tym portrecie. Tak więc do zobaczenia wkrótce. Tak jak widzicie, zaczynam obraz od najciemniejszych miejsc, czyli włosy, okulary, przestrzeń między palcami, tutaj też na rękawie. Tak więc niektórzy bardzo do tego przywiązują wagę, jakimi narzędziami się pracuje. Ja pracuję czwórką, pędzlem czwórką i po prostu zaznaczam te najciemniejsze miejsca farbą akrylową. Tak więc tak, mamy teraz wszystkie najciemniejsze miejsca w naszej pracy zaznaczone. Teraz będziemy przechodzili do malowania twarzy, rąk, sweterka i tak dalej, i tak dalej. A teraz pokażę Wam taki trochę trik. Jeżeli na przykład nie macie farb olejnych, to możecie użyć pasteli olejnych. Tak, tak. Zaraz wam pokażę, jak to działa. Otóż będziemy teraz sobie rysowali pastelą. Tak, te wszystkie obszary. To jest taka cielista. O. Dobrze. Tutaj jest czoło też. Tak, czoło też mamy cielistą farbą olejną. Tutaj też mamy cielistą farbę olejną. Tak. Nosek. Teraz wybieramy taką różową. Tak. W kilku miejscach tylko. Tak.
Mieszamy, mieszamy, mieszamy to od razu na płótnie, ale zaraz pokażę wam myk, który każdy z was pewnie już na to wpadł kiedyś tam. Jeżeli rysujecie i malujecie, to na pewno wpadliście na to, że można użyć terpentyny do tego, żeby pastele olejne rozmieszać. O, coś tam poleciało. Dobra, więc tutaj mamy tak, terpentyną. Jak mamy terpentynę, to możemy tą pastelę olejną rozcieńczyć po prostu. Tak, tak, dobrze, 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 dobrze. No i tak się bawimy. Proszę Państwa, proszę Was. Nie wiem, ile macie lat, kiedy to oglądacie. Mam nadzieję, że jak najwcześniej, bo im wcześniej zaczniecie malować w życiu, tym dojdziecie do pewnych fajnych efektów w dorosłości. Tak. No i tak się bawimy. Jak będę miał dużo pieniędzy, ale nie z YouTube'a, bo ja na YouTubie nie zarabiam, ale jak będę miał dużo pieniędzy, to wtedy kupię sobie kamerę i będę kamerował kamerą, filmował kamerą, a nie będę po prostu zdany na ten mój stary telefon, który się już rozpada całkowicie, ale jest jeszcze sprawny, więc trzeba go wykorzystać tyle, na ile się da. I kupię sobie kamerę, statyw i te filmy będą profesjonalne. Oczywiście jak ktoś mnie chce wesprzeć w tym moich tych, to może wpłacić mi na konto oczywiście, jeżeli ma ochotę. Albo mi sprezentować kamerę. Macie kamerę może jakąś taką na zbyciu? Jeżeli macie taką kamerę na zbyciu, to zapraszam do kontaktu. No to ja dalej maluję pastelami olejnymi połączonymi z terpentyną i zobaczymy, jaki efekt wyjdzie. Bo te kolory w tym moim telefonie są zupełnie, ale to zupełnie inne niż na tym, niż w rzeczywistości. No tak bywa, no ale trudno. Ale teraz to, co tygrysy lubią najbardziej, a więc farba olejna. Tak, farba olejna jest najlepszą rzeczą, jaka może tylko się zdarzyć. Ma najlepszą konsystencję, nie to co akryl. Po prostu ma też swój specyficzny zapach.
I po prostu można nią wspaniałe efekty uzyskiwać w malarstwie. Uwielbiam po prostu farbę olejną. Tak więc ja sobie tutaj będę malował i zapraszam Was do kolejnego etapu. Malarstwo olejne to jest najlepsza rozrywka, jaka tylko może nam się przytrafić po prostu. Tak więc zapraszam Was do malowania, do inspirowania się, do malowania. I pamiętajcie, nie ma żadnych ograniczeń. W malarstwie nie ma żadnych ograniczeń. To udowodnił Picasso, że po prostu malował jak chciał, kiedy chciał i co chciał. Dlatego też to jest takie piękne po prostu, że można wyrażać siebie za pomocą wyjść z siebie i stanąć obok i po prostu malować. To jest coś pięknego po prostu. To jest coś pięknego. Tak więc będę malował teraz te najjaśniejsze fragmenty tego obrazu, a później przejdziemy do tego sweterka. O, proszę bardzo. Do sweterka, ale najpierw twarz. Twarz jest najważniejsza tutaj. Tak. Obraz na tym etapie prezentuje się w taki sposób. I teraz przystępuję do malowania sweterka. Jako że uważam, że malarstwo to nie jest fotografia, mimo że jest malowane z fotografii, nie uznaję żadnych fotorealizmów, bo po co robić zdjęcie, obraz, zdjęcie, w sensie, że będzie takie samo jak zdjęcie. Trochę wolności dajcie artyście, no proszę was. Dlatego też na takim etapie zakończę.
Zapraszam Was na moją stronę internetową oginskiobrazy.pl. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, zapraszam do kupowania tego i innych obrazów. Zapraszam Was serdecznie do śledzenia kanału, bo będą różne ciekawostki. Zobaczymy jakie, jeszcze nie wiem do końca. Zobaczymy jak to się ułoży. Zobaczyłem ostatnio, że miałem moich filmów miałem wyświetleń około miliona, więc jest to jakiś naprawdę, no, jakiś rekord dla mnie, bo to jest bardzo sympatyczne, jeżeli tyle osób oglądało moje filmy. No i dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną, że jesteście tutaj, żeby oglądać sztukę, doceniać sztukę, sami tworzyć. Może kogoś już kilka osób udało mi się natchnąć na to, żeby malowały obrazy. Może ty jesteś taką osobą, która chce malować, i która chce tworzyć po prostu swoje własne obrazy, więc jeżeli jesteś taką osobą, to zapraszam cię jeszcze na... Jeżeli masz jakieś pytania, to zostaw komentarz pod filmem, to też jest ważne. Tak więc bardzo dziękuję Wam za to wszystko i do zobaczenia w następnym filmie. See ya!